Cześć Skorpiony! Witam Was w czytanku na pełnię księżyca 24 kwietnia. Zgadnijcie, co to jest za pełnia. No pełnia w Waszym znaku, także gratuluję. <laughs> Zobaczymy, co ta pełnia Wam tutaj pokaże. Mam nadzieję, że same cudowności, bo te czytania tak się mieszają od takich fajnych po takie różne. <laughs> A zobaczymy, jak u Was, drogie Skorpiony. Zobaczmy, co tutaj się u Was zadziewa. Co się tutaj u Was zadziewa? Co musi, kochani, zniknąć z Waszego życia? Ciekawe. Jak możecie wykorzystać swój potencjał? Co teraz wyjdzie na jaw? Skorpionów. I jaka rada? No powiem Wam, że będzie dosyć emocjonalnie, ale na spodzie mamy asa buław. Asa buław i siła. No musicie zapanować nad swoimi instynktami. Musicie zapanować nad swoimi reakcjami. Możecie być czasem chcieć coś siłą osiągnąć na szybko, bo tak, bo już. A jednak ta karta siły tutaj no, nakłania do tego, aby z większą rozwagą, z większą empatią podchodzić do wielu spraw, żeby nie siłą, a rozmową, nie złością, a taką dyplomacją podejść do pewnych tematów. Zobaczmy, jakie przesłanie będzie z kart wewnętrznego rozpoznania dla Was, Skorpiony. Co na tą pełnię dla Skorpionów? Na co Skorpiony powinny zwrócić uwagę? Uwalnianie. No właśnie. Być może będziecie się uwalniać teraz, no raczej na pewno będziecie się uwalniać. Ja mam wrażenie, że część z Was ma chęć do tego, żeby uwolnić swój potencjał w końcu, żeby uwolnić się od jakiejś przeszłości. Żeby uwolnić się od jakiejś zależności, od pewnego rodzaju być może schematów działania. Cokolwiek by to nie było. Co musi zniknąć z Twojego życia? Słońce. No i nie wiem za bardzo, jak to słońce interpretować, bo zawsze jest to pewnego rodzaju problem, kiedy tak jakby w negatywie pojawia się pozytyw. No.
Co musi zniknąć? No lepiej, żeby słońce nie znikało. <laughs> Ja bym <laughs> wolała, żeby to słońce zostało w waszym życiu, czy w kogokolwiek innego. No tak już żartobliwie podchodzę <laughs> sobie do tego. Natomiast zobaczmy, co to słońce chce wam tu powiedzieć, pokazać. Ło! Wo, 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 wo. Skorpion. Skorpiony moje, co tu się dzieje? Co tu się w ogóle zadziewa? Kochani, no pod tym słońcem ja się nie spodziewałam takich kart. Co wy tu cudujecie? <laughs> Mamy piątkę buław, czyli energię konfliktu. Konfliktu wewnętrznego bądź konfliktu zewnętrznego. Może wy macie taką kłótliwą naturę. Część z was, bo oczywiście nie wszyscy. Może lubicie postawić na swoim i pokazać, czyje jest na wierzchu, tak? Część z was, no, kombinuje. Kombinuje, bo mamy siódemkę mieczy. Część z was ucieka od jakiejś odpowiedzialności. Część z was może uciekać od odpowiedzialności odnośnie dzieci. Ja to tak powiedziałam, bo słońce też mi się z dzieciaczkami kojarzy. Bardzo często na taliach też te dzieciaczki są pokazane. Dlatego tak stwierdziłam, bo siódemka mieczy to jest karta kłamstwa, manipulacji, ale też ucieczki od odpowiedzialności, jakiegoś takiego działania za plecami. No i z tą piątką buław, no to tak, no takie kopanie dołków pod kimś. Jeszcze mamy sprawiedliwość. Wiecie co, no ja nie twierdzę koniecznie, że to wy takie łobuziaki tu jesteście kłótliwe. Nie twierdzę. Ale jeżeli tak, no to wypadałoby to zmienić. Wypadałoby, żebyście zmienili w ogóle totalnie swoje postępowanie. Bo tutaj to no, może się zakończyć nieciekawie. Normalnie odczytałabym to, że macie z kimś konflikt, ten konflikt być może zakończy się w sądzie, albo będziecie chcieli jakiejś sprawiedliwości, tak? Tylko że tą sprawiedliwość jakby tutaj sprytem próbujecie jakoś tak okrężnymi drogami uzyskać. No strasznie dziwne. Straszne dziwne rzeczy tutaj ja widzę. Nie wiem, co wy tam. <laughs> Ja nie wiem, co wy tam kombinujecie, naprawdę. To jest bardzo dziwne.
A może wy tak kombinujecie, już tak kombinujecie, że powinniście odpuścić i po prostu zamiast jakiegoś pesymizmu, zamiast jakiegoś takiego, wiecie, tutaj może być też pewnego rodzaju autosabotaż, że wy z siebie autosabotujecie, zamiast po prostu przyjąć bardziej takie pogodne podejście do życia, więcej optymizmu, więcej wiary w siebie, więcej jakiegoś takiego zaangażowania w życie, mniej takich właśnie tych konfliktów wewnętrznych, tak? Więcej takiej spójności, jasności tego, co robicie, jacy jesteście. Być może jakaś prawda musi wyjść właśnie na jaw względem, wy musicie dojrzeć do pewnej prawdy o sobie, o swoim życiu, o swoim sposobie myślenia i działania. Może tutaj potrzebuje coś wyjść na jaw, żeby coś zakończyć. Jakaś prawda, wiecie. No bo ciężko mi jest tutaj zinterpretować, no tak jakby ktoś tu działał za plecami, jakby ktoś tutaj kombinował, jakby tutaj rozwiązać jakiś konflikt, ale to tak nie tak, nie śmak, no nie wiadomo jak, no. No bo inaczej nie umiem tych energii tutaj połączyć. No chyba mi karty psikusa już robią, nie chcą ze mną gadać. <laughs> Chyba nie chcą już ze mną gadać. Chyba czas na odpoczynek. Coś tu, ktoś tu kombinuje. No jeśli macie jakąś osobę, kochani, która wam dołki kopie i ciągle robi pod górę i macie ku temu powody, żeby to załatwić na kanwie sądowej, no to może właśnie warto pójść po takie rozwiązanie i zakończyć tą sytuację w sposób, no w taki sposób, w jaki się da. Najlepiej byłoby bez sądów, w sposób pokojowy, w sposób taki, który no, byłby w miarę dobry dla wszystkich, tak? No bo to jak się idzie na kompromisy, to to nigdy nie jest dobre dla obu stron, bo każda ze stron musi z czegoś zrezygnować. Dobra, kochani, no coś mi przyjdzie jeszcze do głowy, to wam powiem. No mam spory problem z tym słoneczkiem.
Może wy nie wierzycie we własne siły, może właśnie tutaj potrzeba jest w waszym działaniu więcej takiej pewności siebie, klarowności, więcej optymizmu, więcej energii, wigoru, takiego, wiecie, żeby się nie nastawiać do ludzi, do świata w taki sposób, że w taki negatywny, tak? Tylko bardziej pozytywnie wyjść do tego. I to, co musi zniknąć z waszego życia, to właśnie brak tego optymizmu. Może tak by to powiedzieć? Brak tego pogodnego takiego podejścia, takiego szczerego, klarownego. No kurczę, no nie chciałabym wam takich rzeczy mówić, ale no nie mam wam co <laughs> powiedzieć innego. Dobra, lećmy dalej. Lećmy dalej, zobaczymy, co tutaj się będzie zadziewało. Jak możesz wykorzystać swój potencjał. Piątka kielichów. Piątka kielichów, czyli trzymanie się przeszłości. Jak możesz wykorzystać, drogi Skorpionie, swój potencjał? No tak możesz wykorzystać, żeby w końcu z tą przeszłością się pożegnać raz na zawsze. A być może tak zrobisz to i tak się uwolnisz, że stwierdzisz, że mógłbyś pomagać innym przejść przez tą samą drogę. Właśnie tego zrywania z przeszłością, tego zrywania z jakimiś trudnymi doświadczeniami, tak? Może masz potencjał do tego, żeby przeprowadzać innych przez ten most, można powiedzieć, z przeszłości do teraźniejszości. Mam wrażenie, że no, jak to skorpiony, macie taką, przynajmniej te skorpiony, które ja znam, taką zdolność właśnie transformowania, taką zdolność zostawiania za sobą tego, co było i zaczynania sobie wszystkiego od nowa, bez jakichś większych pretensji. Tyle, że kwestia tutaj też polega na tym, to wam tak już od siebie zwrócę, to nie widzę tego w karcie, tak? Zwróćcie uwagę, czy jeśli potraficie właśnie zakańczać pewne rzeczy w swoim życiu, czy robicie to w sposób całkowity. Czy nie tłumicie przy tym żadnych emocji? Czy nie udajecie, że problemu nie ma, nie było? Czy umiecie te emocje dożyć? Czyli jeżeli kończymy jakiś etap w swoim życiu, to żeby to nie było na takiej zasadzie, wiecie, że okej, no to koniec, to idziemy dalej, super, fajnie, pięknie. I jakby w dalszym etapie my siebie oszukujemy, że jest super, fajnie, cudownie, albo nawet wierzymy w to, że tak jest, ale coś tam jednak jeszcze nie do końca jest załatwione. Coś tam jeszcze pracuje, coś tam jeszcze gdzieś tam jakaś żyłka pęka, jak wracają jakieś stare sprawy. Zwróćcie na to uwagę, ok? Czy przy tego typu zabiegach wy do końca dożywacie emocje i potraficie te emocje też jakby wyresetować, tak żeby przy zakończaniu pewnych tematów, czy potraficie jakby też emocjonalnie to wszystko oczyścić, znaczy w swoich emocjach, w swoim sercu, żeby to zostawić bez takiego żalu, bez takich niepodomykanych spraw. Nie wiem, czemu wam to mówię, ale tak wam to mówię. No potencjał macie na to na pewno, żeby uwolnić się od jakiejś przeszłości. Potencjał macie do tego, żeby wystartować od nowa, żeby dostrzec w sobie jakieś być może nowe potencjały, żeby dostrzec dla siebie jakieś nowe perspektywy na przyszłość. Skoro już z tą przeszłością robimy papa, no to tutaj przyszłość się kłania, tak? Więc tu, no, z tym asem buław na spodzie talii macie moc, żeby zrobić niezłą rewolucję w swoim życiu, jeżeli takiej rewolucji potrzebujecie. Takiej nowości. Tu jest pasja, tu jest moc, tu jest kreatywność. No, tu jest wszystko, co potrzeba, żeby ruszyć z kopytka. No, żeby do swojego życia... Tu może być też romans, kochani. Może być też romans. Jak najbardziej. Może niektórzy z Was muszą zostawić jakąś przeszłość, jakieś przeszłe relacje po to, żeby móc wpuścić do siebie tutaj jakąś nową relację. Czemu nie? Co teraz wyjdzie na jaw? No, ósemka kielichów. To pytamy sobie. To też ma związek z tym, że w końcu zostawiamy jakby za sobą pewne tematy i być może wyjdzie na jaw jakiś temat, który chcecie za sobą zostawić w końcu. Temat, którego się trzymaliście do tej pory, być może kurczowo, a teraz dojdziecie do wniosku, że chyba już przyszedł czas jednak, żeby to pożegnać, żeby pójść w nowym kierunku, żeby się już tego nie trzymać. Nie? To może być praca, to może być relacja, to może być jakaś przyjaźń, to może być jakaś sytuacja, to może być jakieś wspomnienie, więc to może być wszystko, kochani. Co wyjdzie na jaw? Dlaczego ósemka kielichów? Coś z pracą, kochani.
Znowu mamy piątkę kielichów. No co jest? Moi mili, co tu się dzieje? No łobuziaki jesteście, no. <laughs> Jesteście łobuziaki i tyle. No co ja mam wam tu więcej powiedzieć? No tak, pokazuje nam się ósemeczka pentakli, czyli praca, kochani. Bardzo często pokazuje się ta energia w naszej pracy, w tym, czym się zajmujemy, w tym, co sprawia nam radość. Tu jest bardzo duże takie nawołanie, żeby to, co robimy, było najwyższej jakości, żebyśmy zwracali też uwagę na szczegóły, na detale, na to, co robimy, w jaki sposób to robimy, tak? Żeby to nie była popelina, żeby nikt się do nas nie doczepił, że coś robimy nie tak, że jakaś fuszara. Piątka kielichów, czyli no to zostawianie za sobą smutków, żali, tu nie płaczemy nad rozlanym mlekiem, tu już nie ma na to czasu. I mamy czwóreczkę mieczy, czyli czas na regenerację i uzdrowienie. Część z Was, moi drodzy, no i skorpiony, skorpiony moje, część z Was to może uciąć jakieś małe L4 w pracy, żeby sobie poprzemyśliwać pewne rzeczy. Poprzemyśliwać. To moje słowotwórstwo to jest czasami. Może być L4. Może część z Was będzie chciała kompletnie pójść w jakąś inną dziedzinę, będzie chciała, miała w planach zmianę pracy, bo stwierdzicie, że to, co robiliście do tej pory, nie sprawia Wam satysfakcji, że nie jesteście docenieni w tej pracy, że jakość Waszej pracy i to, ile wysiłków wkładacie w tą pracę, nie jest współmierna na przykład z wynagrodzeniem. No i zamiast tutaj płakać i się żalić i marudzić, no to być może stwierdzicie, a to pójdę na L4 i poszukam sobie innej pracy. <laughs> To już takie jest, wiecie. Potrzebujecie uzdrowienia. Bardzo mocno wpływa na was przeszłość, kochani. Jakaś sprawa z przeszłości na was bardzo mocno wpływa i utrudnia wam życie. Ja mam wrażenie, że no musicie się uwolnić właśnie. Być może od jakiegoś też starego sposobu postrzegania tego, co wy macie robić w życiu, jak wy macie pracować. Może będzie taki moment olśnienia, że chcielibyście w życiu robić coś innego, że do czegoś innego macie serducho i właśnie do tego ten as buław was zapali, że nabierzecie takiej determinacji, żeby w końcu gdzieś oderwać się być może od pracy, w której robiliście kupę lat i zawsze brakowało wam gdzieś odwagi, nie wiem, chęci do tego, żeby spróbować czegoś innego. Może teraz przyjdzie taki moment? No nie wiem. Nie wiem, tutaj jest na pewno no, w czwórce mieczy to jest uzdrowienie, to jest regeneracja, to jest taki czas, w którym musimy dojść do siebie. Być może, no nie wiem, co wy tu kombinujecie, no. Dziwne te karty są. No ale mam wrażenie, że to chodzi o pracę w większości przypadków. Albo coś, co ogólnie robicie w swoim życiu, żebyście zwracali na to uwagę, czy robicie to z pełnym zaangażowaniem, czy to, co robicie, przynosi najwyższą jakość. I to mi nie chodzi tylko o pracę, tylko chodzi mi w takim sensie, czy nie podchodzicie do życia trochę tak po łebkach, że a, będzie jak będzie, a tak się zrobi, jak się zrobi. Wiecie, nie ma w tym pasji takiego, no jak to ująć inaczej, no tego zaangażowania. Takiego, że czy w relacjach, że dajecie z siebie jak najwięcej, tak, że dbacie o tą drugą osobę, że chcecie, żeby tu wszystko grało i huczało, no. A może nie mieliście wcześniej takiego podejścia, żeby właśnie bardziej się zaangażować w to życie, w relacje, żeby więcej od siebie dać, żeby to, co dajecie, no, było wartościowe, takie na maksa, takie naprawdę od was, takie szczere, nie takie od niechcenia, nie takie byleby było. Nie wiem, jak to inaczej ująć. W radzie macie dziesiątkę kielichów, czyli spełnienie emocjonalne. Zwróćcie uwagę właśnie na to, co wam sprawia radość, co rozpala tą waszą buławę, co jest w stanie pobudzić wasze serducho do działania, do zmian, do podjęcia jakichś decyzji, do zostawienia przeszłości, do zostawienia starych smutków, do odcięcia się od toksycznych ludzi, co sprawia, że bylibyście szczęśliwymi ludźmi, takimi spełnionymi ludźmi. Jakie relacje wam dają tutaj tą pełnię zadowolenia.
To jest istotne przy tej pełni, żebyście wejrzeli tak prawdziwie w siebie, co należy zostawić za sobą, od czego odejść, co wam już nie służy, od czego należy się definitywnie odciąć, a co sprawia z drugiej strony, że czujecie się pełni, czujecie się szczęśliwi, czujecie się usatysfakcjonowani, czujecie się, że jesteście we właściwym miejscu. O co chodzi z tą dziesiątką kielichów? O, sama wypadła. Pieronica. Czwórka monet. Poczucie bezpieczeństwa. To, co wam daje poczucie bezpieczeństwa finansowego, materialnego. I na jakie rzeczy się blokujecie, w jakich dziedzinach nie dopuszczacie do siebie innych ludzi, w jakich dziedzinach boicie się bliskości, gdzie boicie się bliskości, gdzie boicie się otworzyć na drugiego człowieka, gdzie boicie się, że ktoś wam coś może zabrać. Gdzie boicie się dać sobie tą pełnię szczęścia, bo boicie się to stracić. Bo czwórka pentakli to jest taka energia, tu jest niby fajnie wszystko, mamy swój skarbek, tak, ale już teraz to tylko przy tym skarbku, tu będziemy oszczędzać, tu będziemy to, żeby tylko nie zabrakło, żeby... To jest blokada też na zmiany. Blokady, mi się bardzo to tak pokazuje, ta czwóreczka monet, a trochę z nią w ostatnim czasie pracowałam, bo też mi się pokazywała. Taki strach przed zmianą. Strach właśnie przed tym, co mówiłam, przed dopuszczaniem innych ludzi do siebie. Strach przed tym, że ktoś nas może skrzywdzić, strach przed tym, że ktoś może nas zawieść, że możemy komuś za mocno zaufać, a potem znowu będzie tak jak zawsze. I dlatego też może tutaj macie tą piątkę kielichów, tak? Żeby zostawić to, co było, żeby otworzyć się na to, co będzie, żeby nie mierzyć każdego jednakową miarą, <clears throat> żeby zmienić coś w swoim sposobie myślenia i bycia, życia, bo kiedy to zmienimy, to zmieniają się też wraz z tym relacje, inne osoby do nas są przyciągane, ale tu trzeba też popracować nad swoimi przekonaniami. Wszelkie zmiany w świecie zaczynają się od nas, moi drodzy. I jeśli kiedykolwiek spróbowaliście lub zdecydujecie się spróbować na transformację samego siebie, czy samej siebie, to zobaczycie, jak to działa. Jak się zmienia wszystko wokół, co odpada. Trzeba być wtedy właśnie gotowym na to, że kiedy my się zmieniamy, to pewne relacje odpadają, pewne znajomości odpadają, pewne sytuacje odpadają, zmienia się praca, zmienia się wszystko. Wszystko się jakby bardziej, wiecie, dostraja do tych nowych jakości, które w sobie pielęgnujecie, tak? Więc jeśli chcecie zmian, no to trzeba zostawić tą przeszłość za sobą i też liczyć się z tym, że no tu może być grubo, nie? Grube zmiany, grube transformacje, ale potrzebne. I z tym was zostawiam, moi kochanie, moje kochanie, które mnie słuchasz. Jeszcze jedna sprawa. Uwalnianie. Postawcie na uwolnienie się od jakiejś osoby lub sytuacji. Wyjdźcie z tej dziury. I zobaczcie, jak wiele fajnych rzeczy jeszcze możecie w swoim życiu zrobić. I z tym was zostawiam. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Buziaki, pa.